Dzień dobry. Witamy Was serdecznie w naszym warsztacie. O, tutaj rączka się pokazała. Jedna rączka, która pracuje, druga rączka też będzie pracować. Trochę szybko się ruszają te rączki, ale cóż. Więc tak, słuchajcie, naszym planem na teraz jest kartka świąteczna Uciekający kurczak. Zobaczcie. Tutaj Wincenty ma już naszykowane elementy, będzie przyklejał. Wszystko sobie wcześniej wycięliśmy. E, Tu powstaje w innej kolorystyce kartka u Antoniego. E, Oczywiście te kartki świąteczne mogą być zupełnie inne. Zobaczcie, tu się przymierzaliśmy do takiego koszyczka z jajeczkami. Też może być coś takiego. Jeżeli stworzycie swoje autorskie kartki świąteczne, przyślijcie do nas zdjęcia. Pozdrawiamy!